Przyszłość niebieskiej planety zależy od Ciebie to tytuł wykładu, który rozpoczął projekt Ekologiczni na co dzień prowadzony przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Kutnie, skierowany do dzieci ze świetlicy terapeutyczno-integracyjnej Rodzinka oraz mieszkańców mieszkań chronionych.
Odbywają się pierwsze zajęcia w ramach naszego projektu Ekologiczni na co dzień. Przed chwilą rozpoczęło się spotkanie z przyrodnikiem, panem Krzysztofem Myśliwcem, na temat zagadnień ekologicznych i ochrony środowiska. Nasze zadanie jest skierowane do grupy docelowej mieszkańców tutaj mieszkań chronionych oraz do dzieci ze świetlicy Rodzinka. Łącznie naszym działaniem chcemy objąć 30 osób. Pomysłodawcą projektu jest grupa nieformalna, nazwana przez nas Międzypokoleniowi jako Odkrywcy, która wpadła na pomysł właśnie takiego projektu, moim zdaniem takiego na czasie, który przybliża nam zagadnienia związane ze zmianami klimatu, z potrzebą na przykład segregacji śmieci, dzieleniem tych odpadów na poszczególne na przykład kategorie i recyklingu tych śmieci, czyli ponownego wykorzystywania.
Projekt zostanie dofinansowany ze środków programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich na lata 2014-2020.